IShowSpeed został realnie kontuzjowany i poharatany na gali W W E. I chociaż nie jest to debiut i miał już kiedyś z tym przygodę, jestem ciekawy, czy będzie chciał to kontynuować. IShowSpeed wziął udział w wydarzeniu Royal Rumble, czyli jednego z największych wydarzeń wrestlingowych roku. I choć jego performance wcale nie był jakiś bardzo długi, a główne wydarzenie trwało około minuty, to wydaje mi się, że narobiło to najwięcej zamieszania i kontentu, ponieważ nie minęło naprawdę bardzo dużo czasu, od kiedy Speed pojawił się na ringu tylko po to, żeby znaleźć się poza nim. No jak się pewnie domyślacie, Speed do ringu już nie wrócił, tylko został wywieziony na tyły tej całej sali, gdzie okazało się, że nabawił się kontuzji, ma zdartą skórę na łydce, ale musi się również poruszać o kulach, czym pochwalił się na swoim Instagramie, o ile można to nazwać chwaleniem się. Trzeba oczywiście pamiętać, że połowa tych wszystkich wrestlingowych wydarzeń jest na pewno ustawiona, ale jakby nie patrzeć, kontuzje i rany, które Speed poniósł tutaj na tym wydarzeniu, są jak najbardziej realne, tak więc życzę szybkiego powrotu do zdrowia.